Dzień dobry, witajcie, Maciej Gnyszka z tej strony. Dzisiaj opowiem o pewnym bulwersującym fakcie, który wydarzył się w zasadzie przed przedwczoraj oraz dzisiaj. Co się wydarzyło przed przedwczoraj? Przed przedwczoraj wracałem z rekolekcji w Kalwarii Pacławskiej, o których na pewno słyszeliście. I wracaliśmy z kilkoma osobami w jednym samochodzie, jechaliśmy sobie Teslą. No i w pewnym momencie jedna z koleżanek imieniem Beata mówi, że jej tomik wierszy, jeden z pierwszych, bo, bo kilka ich wydała, nie jest już dostępny na rynku i, i szuka go po całym internecie, bo chciałaby jednak mieć kilka egzemplarzy. Koleżanka druga zapuściła, Ela zapuściła żurawia w internecie, no i znalazła, że jest dostępny gdzieś tam na Allegro czy gdzieś indziej tomik wierszy Beaty. No, w dużej cenie rzeczywiście, sto pięćdziesiąt złotych z tego co pamiętam. I wtedy naszła mnie ciekawość, czy jest gdzieś na rynku wtórnym dostępny mój tomik wierszy, czyli tomik Pierwsze wiersze. Tak on wygląda. Odpo- odpaliłem Allegro, znalazłem tam trzy oferty. Dwie z nich to były oferty w zasadzie z rynku pierwotnego, ponieważ dosłownie chyba dwa egzemplarze moich wierszy są w księgach Barneya albo gdzieś indziej. Nie, w księgach Barneya. No i tam e, nie wiem dlaczego to były dwie oferty, ale never mind. Były dwie oferty po sto sześćdziesiąt złotych około, bo to tam sto pięćdziesiąt siedem z jakąś końcówką. I była jedna oferta, trzecia, za, uwaga, osiem złotych. osiem złotych plus dziewięć złotych przesyłka, siedemnaście. Kupiłem od razu. Kupiłem od razu z ciekawością, co za pęcwał sprzedaje za tak śmieszne pieniądze mój tomik wierszy. Bo przypomnę, gdy tomik debiutował, był za jakieś osiemdziesiąt złotych w sprzedaży, może dziewięćdziesiąt na spotkaniu autorskim na debiucie. Później od tego czasu sto piętnaście złotych i ta cena była stała, nie, przepraszam, sto dziewiętnaście. I w zeszłym roku w wakacje ogłosiłem, że co roku w wakacje w moje urodziny siódmego lipca będę podnosił ceny o pięćdziesiąt złotych. No i tym oto sposobem dziś jest ta cena w okolicach stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu złotych. No a tu ktoś sprzedaje za osiem złotych plus wysyłka. I kupiłem to i dziś do mnie przyszło. Dlatego dzisiaj był finał tej akcji. I słuchajcie, egzemplarz jest absolutnie dziewiczym egzemplarzem. Nie ma nawet rogów, ani troszkę zagiętych. Kartki nie są jakieś bardzo, nie wiem, zawilgocone, pofalowane, no nic, no. Nawet wstążeczka jest zgięta tak, jak jest zgięta oryginalnie. I, i teraz no, pierwsze swoje kroki skierowałem do dedykacji. I ze zdziwieniem odkryłem, że nie ma tu żadnej dedykacji, co jest wyjątkowe, ponieważ generalnie, gdy ktoś ode mnie kupuje tomik, to ja mu robię dedykację. Jak widzicie, na, na tym egzemplarzu tomiku nie ma, ale moją uwagę przykuła taka oto pieczątka i tu jest napisane Dolnośląska Biblioteka Publiczna do obrotu rynkowego jest napisane, ale bardzo, i to jest tomik numer sto osiemdziesiąt trzy, bo musicie wiedzieć, że moich tomików na rynku jest i nigdy nie będzie więcej, tylko dwieście sztuk, numerowanych od zero zero jeden do dwieście. Ale tam jeszcze dalej czekały na mnie kolejne pieczątki. Otóż tutaj widzicie ad-, a-, adnotacja pruszków. <laughs> Nie wiem po co, swoją drogą. I tu widzicie numerki, ale najpiękniejsza jest ta na czerwono pieczątka. Nie przyjęto do zbiorów Biblioteki Uniwersytetu Wrocławskiego. <laughs> No więc słuchajcie, okazuje się, że Uniwersytet Wrocławski, który dostał, który dostał te pierwsze wiersze jako egzemplarz autorski. To znaczy w Polsce autorzy mają obowiązek po wydaniu książki przesłać tak zwane egzemplarze obowiązkowe do głównych bibliotek akademickich, do Biblioteki Narodowej także, po to, żeby to było. No i nie wiem, jak to się stało, że biblioteka zdecydowała, że nie, tego to nie przyjmujemy, oddajemy. Droga biblioteko, to był błąd. Przegapiliście przyszłego polskiego noblistę z literatury. Nie, nie wstyd wam. Mam nadzieję, że jeszcze jest wam łyso oraz bardzo łyso. E, świetna historia, uważam. Bardzo, e, bardzo w ogóle mnie ona rozbawiła. I oczywiście ten film nagrywam dla beki, natomiast je, w związku z tym, że mamy jeszcze mniej więcej trzydzieści sztuk tomiku niesprzedanych, to zwracam Waszą uwagę na to, szczególnie przed siódmego lipca, kiedy nastąpi kolejna aprecjacja, ale zbieram także pomysły dotyczące tego konkretnego egzemplarza, bo on jest wyjątkowy. Ma te wszystkie pieczątki, ma te adnotacje.
I pytanie do Was, co powinienem z nim zrobić? Wystawić na Allegro? Sprawić, żeby był licytowany? A może licytacja tu w komentarzach? Może napiszecie w komentarzu, ile dla Ciebie, dla, dla Pani, dla Pana, ile jest warty ten konkretny egzemplarz. Będę wdzięczny za, za informację. A żebyś się nie nudził, nie nudziła, na koniec, na ostatnie trzydzieści sekund wyświetlę różne um, inspiracje wideo z mojego kanału. No i oczywiście proszę o kciuka w górę oraz subskrypcję, jeżeli jesteś tu po raz pierwszy. Ja nazywam się Maciej Gnyszka i jestem przedsiębiorcą, założycielem towarzystw biznesowych, tatą Maksia, Antosia, Marysi i Zuzi, mężem Oleńki, zwanej mamą Ziołolog i w ogóle prowadzę bardzo nudne życie. Dzięki i do zobaczenia. Cześć.